W środę 19 stycznia w Sianowie przy ulicy Dębowej doszło do potężnego wycieku gazu. Przyczyną wycieku było uszkodzenie infrastruktury gazowej podczas prac budowlanych. O działaniach prowadzonych przez Straż Pożarną poinformował nas młodszy kapitan Bartosz Zawiałow z Państwowej Straży Pożarnej w Koszalinie.
Młodszy kapitan Zawiałow Bartosz, Państwowa Straż Pożarna w Koszalinie. O 13:57 otrzymaliśmy zgłoszenie o uszkodzonym rurociągu, gazociągu w miejscowości Sianów przy ulicy Dębowej. Na miejsce udały się zastępy Państwowej Ochotniczej Straży Pożarnej. Potwierdziliśmy wyciek gazu. Wyciek był spowodowany uszkodzeniem tego gazociągu podczas prowadzonych prac ziemnych przez koparkę. Na tą chwilę działania Straży Pożarnej polegają na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia, czyli staraniu o ograniczenie się skutków tego wycieku, zamknięciu drogi krajowej, ewakuacji pobliskich zabudowań. Na tą chwilę działania jeszcze trwają. 8 zastępów Straży Pożarnej na tej chwili pracuje na miejscu zdarzenia.
Dobrze, i czy jest pan w stanie określić, ile osób musiało zostać ewakuowanych? Bądź ile...
Około 100 osób na tą chwilę zostało ewakuowanych.